Cześć, tu Sandra. Dzisiaj przychodzę do Was z kilkoma kartkami w klimacie halloweenowym. Tak mi jakoś naszło, żeby, żeby zrobić coś w tym klimacie. Takie dosyć proste kartki z grafikami, szybkie do zrobienia. Mam ich tutaj kilka i jeśli chodzi o papiery, to w większości są to papiery z Actiona, z naprawdę różnych bloczków, nawet takich bardzo starych i w całkiem innym stylu niż przychodziłoby do głowy, jeśli myślimy o Halloween. Mam tutaj pod ręką dwa akurat, takie pierwsze, które złapałam, i użyłam tutaj kilku papierów z tego bloczka. Takie, wiecie, damaski, jakieś takie ciemne, ni to brązy, ni to fiolety, tak mi akurat podpasowały. Używałam też fioletów z tego bloczka, takie bardzo fajne, właśnie ciemne, dosyć bazowe papiery. Tak, te wzory się mocno nie rzucają w oczy. Akurat tych złoconych nie brałam, ale wiecie, tutaj są takie właśnie ciemne fiolety. Są też inne, starsze papiery. Jeden nawet z takiego bloczka tropikalnego, gdzie, gdzie były i kaktusy, jakieś monstery i tak dalej, ale wzięłam właśnie taki zielony arkusz. A jeśli chodzi o same grafiki, te właśnie takie typowo halloweenowe, to wszystko jest z Etsy. Część już miałam wcześniej kupionych, zresztą pokazywałam Wam przy okazji jakiegoś filmiku te, te właśnie zakupy z Etsy, te wydruki, ale część też dokupiłam teraz typowo właśnie na, na Halloween do tych kartek. I słuchajcie, jak ja tam weszłam na to Etsy, to najchętniej wzięłabym wszystko, co tam było. Nie mogłam się powstrzymać, wiecie, oglądałam, dodawałam tam do ulubionych te, te wszystkie zestawy. No ale też tak jakoś często tego nie robię, tak mi akurat naszło, żeby zrobić kilka kartek, więc y, powstrzymałam się i, i kupiłam tylko jeden zestaw. Ale możecie sami wejść sobie zobaczyć, bo jest tam tego cała masa i naprawdę w różnych stylach, takich bardziej y, z horroru, takich jakby dla dorosłych na Halloween. Dużo jest takich sweetaśnych dla, dla dzieci, wiecie, takich cute Halloween. Ja tutaj mam to, co używałam. I tak, tutaj takie karty, to już kupowałam wcześniej przy okazji takiego zestawu jakby journalowego. To mam wydrukowane w większej wersji, w mniejszej, takie różne, wiecie, jakby alchemiczne jakieś przepisy i tak dalej. Tego akurat nie używałam, chociaż to też jest takie, wiecie, w takim klimacie gotyckim i strasznym, ale, ale może jeszcze coś mi wpadnie do głowy z tymi kartami.
Tutaj mam też takie tagi i wydrukowane takie grafiki. To jest też z tego właśnie zestawu, co te karty. To było razem jako jeden taki zestaw, właśnie tam były i kartki takie jakby do zrobienia dziennika i takie do, dodatki do wycięcia, karty. A tym razem skupiłam się typowo na samych elementach do wycięcia, już bez żadnych papierów w zestawie. I znalazłam sobie taki zestaw, taki właśnie bardziej w dziecięcym stylu bym powiedziała, bo tutaj mamy i baloniki, i od razu napisy, taka czacha, różne duchy. Ten kot mnie rozbroił i jak zobaczyłam tego kota, to stwierdziłam, że właśnie ten zestaw muszę kupić. Gdzieś tu jeszcze był ten kot sam, sam, bo ja go tutaj trochę przerabiałam. Bo wiecie, jak kupujemy na Etsy, to dostajemy plik jeden, gdzie tak jakby na kartce A cztery mamy porozrzucane te wycinanki, że można sobie to od razu wydrukować, ale jak ktoś chce, to można się też jeszcze trochę tym pobawić. No i ja sobie to pojedynczo niektóre elementy powycinałam, wkleiłam jakby na, na nowy arkusz, żeby to sobie zmienić rozmiar, czy, czy odwrócić, lustrzane odbicie zrobić. No i tutaj właśnie był ten kot, był taki kapelusz też czarownicy, no i ja się trochę pobawiłam, wiecie, warstwami i, i ubrałam kota w ten kapelusz. Także można takie sobie samemu robić też gotowe od razu kompozycje różne, posklejać te wszystkie elementy razem. Podrzucę Wam gdzieś tam nazwę tego sklepu albo, albo nawet link pod spodem, pod filmikiem. Jakby ktoś z Was był chętny. Nie było to drogie. Cały taki arkusz chyba dwanaście złotych kosztował, jeśli dobrze pamiętam. No a wiecie, możemy sobie tego trochę drukować. Licencja jest komercyjna do pięciuset wydruków, w sensie do pięciuset sprzedanych prac z danymi elementami. No to czyli myślę, że na pewno tego nie przekroczę. I mam tutaj sześć kartek razem, z czego trzy są właśnie w takim bardziej kolorowym wydaniu, śmiesznym, trochę, trochę dziecięcym. I zaczniemy sobie tutaj od takiej D L-ki. Ten, chyba ten jedyny papier to jest jakiś ścinek z Craft O'Clocka, z, z zielonego nastroju. Tutaj mamy pełno tych grafik, tak jak widzicie są w różnych rozmiarach, na przykład te lizaki sobie powiększałam, pomniejszałam. Mamy tutaj też elementy z tej drugiej kolekcji, te takie właśnie butelki z eliksirami. Na środku napis. Jeszcze będę musiała też go poprawić, bo widzicie, tak mi się jakoś wydrukował, że tutaj mam przez środek białe krechy. Drukowałam chyba z pięć razy i, i czyściłam drukarkę i, i wiecie, głowicę. I za każdym razem wychodzi tak samo, będę musiała jeszcze coś pokombinować i nakleję na to drugą warstwę tak jakby.
Mamy kropki w takich właśnie kolorach halloweenowych, czyli są i zielone, i fioletowe na innych kartkach jeszcze. Akurat te to jest Nuvo Crushed Grape, taki odcień. No i tutaj niektóre rzeczy są przyklejone na płasko, niektóre są na dystansach. I te wszystkie butelki z eliksirami są przeciągnięte glossy accent, żeby to się tak, wiecie, świeciło jak szkło. Także myślę, że, że też ciekawy efekt to daje i uzupełnia trochę tą pracę. Kolejna to jest y, kartka z duchami i też te wszystkie grafiki są właśnie z Etsy, z tego jednego arkusza. Y, tu pod spodem mamy gazę, tu mamy zielone kropeczki Nuvo i te są z kolei w kolorze Apple Green. Y, no i też papiery są z Actiona. Ten zielony to jest akurat ten pasek taki gratisowy ze sklepiku Gosi. Tutaj te wszystkie duchy mają oczy i, i buźki zrobione też glossy accent, a napis Bu jest zrobiony crackle accent. I ten napis był też razem w tym zestawie, także można, jak widzicie, już z jednego takiego arkusza elementów praktycznie gotowe kartki zrobić. I kolejna, to jest chyba moja ulubiona z, z tego zestawu trzech kartek. I to jest właśnie ten kot. Jak zobaczyłam tego kota, no to wiecie, nie mogłam się powstrzymać. I właśnie tutaj dodałam napis Happy Halloween, żeby to było takie, wiecie, sprzeczne ze sobą, że ten kot nie jest za bardzo zadowolony, nie, ale jednak życzy nam Happy Halloween. No i z tyłu mamy pełnię księżyca. Księżyc jest akurat z tego drugiego zestawu, tutaj jeszcze widać dziura wycięta. Mamy balonik taki z uśmiechem dyni, on tutaj jest na, na nitce przywiązany do miotły. Mamy nietoperze, tutaj są jeszcze stemple z przeszyciami dookoła i księżyc jest też przejechany glossy accent, żeby tak, wiecie, coś tutaj się jednak ciekawego trochę działo na tych kartkach, żeby nie były aż takie bardzo proste. Bazy robiłam sama, akurat te są na czarnych i bazy robiłam z tego takiego zeszytu z Actiona, gdzie są trzy kolory, wiecie, i grube i cienkie kartki, białe, czarne i kraftowe. Także tutaj tak się prezentują te trzy karteczki, takie bardziej w stylu cute Halloween, takie dosyć kolorowe. I teraz kolejne trzy, te są w trochę innym stylu i te są na bazach kraftowych. Tutaj mamy D L-kę.
Też papier z Actiona, jakiś taki brązowy w jakieś plamy, fioletowe damaski, pobrudzona gaza. Tutaj są właśnie te karty z tego journalowego zestawu, też są podarte, postrzępione, pobrudzone, jakby wiecie, jakby to były takie stare jakieś plakaty czy, czy kartki w domu czarownicy. I ta jest właśnie w takim temacie czarownicy. Mamy tu jakąś rękę do wróżenia, runy wiedźmy, tu jakiś jest też opis czarownicy z czarnym kotem i tag tutaj z fioletową wstążką. Tutaj są też zielone kropki Nuvo, ale te są akurat Vintage Drops. One są takie matowe, bez połysku. I to jest kolor Pioneer Green. Także ta karteczka wygląda tak. Kolejna, też taka y, wiedźmowato-czarownicowa, tutaj z różnymi takimi atrybutami czarownicy. Y, też papier fioletowy z Actiona, ten w deski to jest pocięty, właściwie dwa pocięte też te takie paski gratisowe ze sklepiku Gosi. No i elementy z tego arkusza journalowego. Mamy ten duży księżyc, księgę taką otwartą z jakimiś zaklęciami, z jakimś demonem, świeca, kryształy i tutaj też są takie butelki z eliksirami i to jest też przejechane glossy accent, żeby coś tutaj się działo. Napis sezon na czarownicę, żeby też coś po polsku jednak tutaj dać. Także druga karteczka wygląda tak. I trzecia, ta jest moja ulubiona i pomysł na nią znalazłam gdzieś na YouTubie. Teraz nie pamiętam, ale znajdę i albo napiszę Wam tu na ekranie, albo pod spodem dam linka do filmiku. Bo tak wiecie, przeglądałam sobie YouTube'a i, i właśnie znalazłam jakiś filmik, gdzie były robione trzy różne kartki i stwierdziłam, że w sumie na tą jedną to rzeczy gdzieś tam bym w swoich zapasach znalazła i, i bardzo mi się spodobała. I wygląda tak. I tutaj pod spodem jest też papier z Actiona, z tym, że on był brązowy, a te wszystkie y, czarne karo to jest stempel. Y, znowu tutaj jakieś takie fioletowo-szare damaski. Ramka, ta ramka to też jest stempel, y, taki actionowy, bardzo stary stempel, y, odbity na brązowym papierze i zrobione w całości crackle accent. Także ten czarny wzór od, od Crackle się zrobił taki bardziej wyraźny i no trochę się wywinęła ta ramka, ale myślę, że to też jej dodaje takiego efektu, wiecie, trochę creepy i, i trochę starość.
Tutaj te elementy to są wycinanki, chyba wszystkie, jeśli się nie mylę, z, z arkusza A B Studio. Nie wiem, czy ten kapelusz też, możliwe, że on jest od Scrap Boysów z jakiegoś bloczka, ale w każdym razie to są trzy różne elementy, które tutaj przykleiłam razem. Kwiatki to jest ze śliwki w czekoladzie z Craft O'Clocka, jakieś listki też sobie dopasowałam tutaj. Też mamy napis Happy Halloween. Trochę to tak wygląda, jak wiecie, taki stary rodzinny portret, no ale z kościotrupkiem. I tutaj są też kropelki Nuvo. Te są akurat w kolorze, gdzie to ma nazwę? Dirty Bronze. I te są takie perłowe. Także tutaj tak się wpasowały. I to jest moja ogólnie z tych wszystkich kartek zdecydowanie ulubiona. Także trzy bardziej kolorowe, trzy bardziej w takich stonowanych kolorach i w trochę takim innym stylu, nie już takim cukierkowym, śmiesznym. Jak widzicie, jeszcze dużo tych dodatków mi zostało, także jeszcze będę coś kombinować, może jeszcze jakieś prace z tego zrobię. Na dzisiaj to by było tyle. Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawiania komentarzy, łapek i subskrypcji. Pozdrawiam Was i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!